Hej! <laughs> Dzisiaj pokażę Wam na włosach Kasi, które są z natury takie falowane, pokręcone, takiego koka na lato, który jest dobry na upały. Jeżeli nie macie takich włosów, to na prostych też ta fryzura wyjdzie. Na dłuższych też, na krótszych też. Także spróbujcie sobie i zobaczcie, co u Was wyjdzie. Żeby trochę odświeżyć włosy, użyję szamponu e, suchego z Batiste. To jest e, ten zapach tropikalny, taki kokosowy. I on służy temu, żeby odświeżyć włosy i uniesie je u nasady. To jest fajna opcja na upały, kiedy włosy szybko, kiedy głowa szybko się grzeje i włosy się szybko przetłuszczają, to warto sobie właśnie w ciągu dnia tak odświeżyć włosy. Psikam go u nasadę i tak wmasowuję. Ok, teraz będę włosy unosić. Mam tutaj ta- zwykły Tangle Teezer, ale to może być jakakolwiek szczotka, ja po prostu to mam pod ręką. I tapiruję u nasady takie szerokie pasma, zwiększając objętość całych włosów. To nie ma być taki jakoś tam tapirowane w rzędach, po prostu żeby włosy były większe, żeby objętość była większa. Ok, może to nie wygląda teraz za fajnie, ale to będzie właśnie dobra podstawa do fryzury. <laughs> Teraz jesteś lew. I teraz będziemy zakładać opaskę. Możecie założyć taką tam z, z jakimiś koralikami. My założymy dzisiaj takie elastyczne, bawełniane. Możecie też założyć taką opaskę z drutem w środku, który wiąże się z przodu. Ja te mam akurat chyba staranowe, nawet jeszcze nie używane. Dzisiaj założymy jednak takie. Będę zakładać dwie opaski, czarną i białą. O, do, nie, dotąd już, ok. I drugą na to.
I druga na to.
I tutaj na to. Ok, te włosy z przodu tutaj sobie zostawiam. I tutaj spinam resztę z tyłu. Tak niedbale, byleby było na czym się zahaczyć później. To jest naprawdę łatwa fryzura. Możecie coś zrobić na kształt koka lub kucyka. I teraz to, co zostało, dopinacie tutaj do tego kucyka. Będę używać takich szpilek fryzjerskich, można też wsuwek. I po prostu takie szerokie pasma włosów lekko zwijam i wbijam tutaj w ten taki kok, kucyk. Ok, jak wszystko jest upięte, to możecie sobie po prostu to poluzować. No i tak wyszło, że zapomniałyśmy się pożegnać. Mam nadzieję, że fryzura Wam się podobała, była robiona na szybko. E, to taka fryzura idealna naszym zdaniem na lato. My z Kasią właśnie wyjeżdżamy na wakacje, nie będzie nas tydzień, także to jest ostatnia e, nasza fryzura przed wakacjami.
Zapraszam Was na kanał Stylizacje dwa, gdzie niedawno zrobiłam tak moje sekrety. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. A także będzie tam jeszcze dzisiaj relacja z naszego spotkania w Sopocie. Spotkałam się z wieloma blogerkami i vlogerkami, było super i będzie małe rozdanie, więc koniecznie zajrzyjcie. Oraz zapraszam Was na mojego nowego bloga Stylizacje T V. Docelowo będzie to taka nazwa, na razie jest to na Blogspocie, ponieważ mam problem z przekierowaniem. W każdym razie wrzuciłam tam większość moich filmów, bądźcie wyrozumiali, jeszcze wrzucam materiał. I to tyle na dzisiaj, do zobaczenia za tydzień, życzę Wam dużo słoneczka, pa pa!